Proszę mi powiedzieć, Konfederacja straszy Polaków? Konfederacja ma jakieś dowody na to, że ta sytuacja na zachodniej granicy jest niepokojąca? Czy to jest tylko jakaś taka próba no, budowania zaplecza i kapitału politycznego na nadchodzące za dwa lata wybory?
Raczej ostrzega i informuje niż straszy. Problem nie polega na tym, że Niemcy odsyłają wyłącznie tych imigrantów, którzy, co do których mają mocne podstawy do tego, żeby odesłać ich akurat do Polski, tylko że odsyłają właśnie wszystkich jak leci, tych, których po prostu u siebie nie chcą. I, próbuj, i nasza Straż Graniczna tego nie weryfikuje i nie rozumiem, dlaczego my nie możemy, nie o jedną czwartą,
Weryfikuję, no proszę nie powtarzać tych kłamstw. Przepraszam, ja muszę zareagować, bo nie można publicznie kłamać.
to przecież, ale przecież są udokumentowane,
Ale ma pan pewność, że Straż Graniczna to weryfikuje?
są
Na jakiej podstawie?
Oczywiście, że tak.
udokumentowane na filmach, jak ludzie wkraczają.
Rozmawiałem o tym z ministrem Duszczykiem, który mówił, że każdy, kto jest zawracany w ramach readmisji, jest naprawdę sprawdzana każda litera w nazwisku.
Readmisji. Tylko nie mówimy teraz o readmisji.
Tak. Natomiast jeżeli chodzi o zawrócenie